Drodzy rodacy, szanowni państwo, żegnamy rok 2019. Jakim słowem możemy go podsumować? To słowo to energia. Tempo wzrostu gospodarczego stawia nas w czołówce państw europejskich. Słowem roku jest także bezpieczeństwo. Trwają zakupy najnowocześniejszego uzbrojenia dla Wojska Polskiego i wspólne ćwiczenia z naszymi sojusznikami. Granice naszego kraju są dobrze strzeżone. Bezpieczeństwo socjalne zwiększyło się dzięki wprowadzeniu takich świadczeń jak 13. emerytura czy 500+ już na pierwsze dziecko. Drodzy Państwo, co nas czeka od 1 stycznia? Ufam, że będzie to rok polskich zwycięstw, że tym słowem, które będziemy odmieniać najczęściej w roku 2020, będzie słowo sukces.
Yikes.
Panie, idź pan w chuj.
Szczęść Boże, dobry wieczór. Wniosek formalny. Proszę o zarządzenie przerwy celem zwołania Konwentu Seniorów celem wprowadzenia do porządku obrad samolotu wielozadaniowego F-35.
Dziękuję, panie pośle. Wniosek nieregulaminowy, ponieważ nie dotyczy porządku dziennego. Przystępujemy do rozpatrzenia punktu 17 porządku.
Ludzie nie znają się na żartach.
Niech będzie pochwalony Jarosław Kaczyński i Zbigniew Ziobro, zawsze dziewica. W dupę jebane pisowskie śmiecie.
Że
Niszczycie państwo!
Że
4 lata temu Zjednoczona Prawica pod przewodnictwem pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego.
Praworządność polega na tym, że rządzą w państwie przepisy prawa uchwalane przez Izbę Ustawodawczą, przez władzę ustawodawczą.
Sprawa VAT-u chociażby, walki z mafią VAT-owską. Czy walczyliście? Skąd myślicie, że zostały wzięte pieniądze dla emerytów i rencistów? U was było tylko pieniędzy nie ma i nie będzie.
Wy wszyscy jesteście pojebani! Was nie można sądzić, was trzeba leczyć.
Co państwo na to?
Mają dostać, bo ja oglądam.
2 miliardy? To przecież jest chore, drodzy, drodzy państwo.
Gorsza propaganda niż była kiedyś za komuny. I tak nie płacę abonamentu.
Fajnie jest. O, elegancko.
Cześć Jacek. Duda zgodził się na 2 miliardy, ale pod jednym warunkiem. Jakim? Czyli co?
Zdecydowałem się, że podpiszę tą ustawę.
To jest ten moment, kiedy nasza kampania wyborcza startuje.
Chcę kandydować.
To jest nasz cel. Idziemy ku Polsce godności.
Będę zabiegał o każdy głos w Polsce, o każdego wyborcę.
Niech żyje Polska!
Otrzymaliśmy dodatnie wyniki pierwszego pacjenta, który ma potwierdzone zachorowanie na koronawirusa w Polsce. Oni zgłosili się, poinformowali odpowiednie służby sanitarne, że są.
Musimy wprowadzić dzisiaj te dodatkowe ograniczenia.
Będzie obowiązywał zakaz wychodzenia z domu.
Podjęliśmy decyzję o odwołaniu imprez masowych. Podjęliśmy decyzję o zamknięciu placówek oświatowych.
Więc to jest TikTok? Jestem na TikToku?
Zamknięte cmentarze to na skutek zdarzeń.
Hey, that's pretty good.
Bad news. What? Oh no.
Obserwujemy samolot Antonow 225, największy, najcięższy samolot transportowy świata, który za chwilę dotknie płyty lotniska w Warszawie.
Myślę sobie XD.
Jakie hasło na to lato? Tarcza szmato!
Jak zagłosować korespondencyjnie w kraju? Otrzymasz pakiet wyborczy. Listonosz wrzuci go do twojej skrzynki pocztowej.
Do jednej z nich wkładamy kartkę wyborczą. Głos w wyborach zaznaczamy. Zaznaczamy nie ołówkiem, tylko czymś innym. Zaznaczamy w ten sposób. Musimy przesłać również oświadczenie, nasze oświadczenie, że podpisaliśmy i wypełniliśmy osobiście ten głos i że to jest nasz głos. To oświadczenie wkładamy do osobnej koperty.
I do tej koperty wkładamy również zamkniętą kopertę z naszym głosem. Coś takiego wrzucamy później do skrzynki.
Dzień dobry.
Potrzeby społeczne.
Przedsiębiorcy.
Menelowy plus.
Berlin i Paryż.
Potrzeby społeczne, potrzeby społeczne, potrzeby społeczne, potrzeby społeczne, potrzeby społeczne, potrzeby społeczne, potrzeby.
Wniosek o wyrażenie wotum nieufności wobec ministra aktywów państwowych Jacka Sasina.
Co się stało?
Nie będę brała udziału w tych wyborach.
Nara.
Kocham PiS ponad wszystko.
Dobrze.
Kocham prezydenta Dudę i Morawieckiego. Chciamy się modlić za niego.
Za kogo?
Za pana Duda.
A wygra?
Tak.
Na Trzaskowskiego tutaj się nie gra.
Nigdy w życiu! To jest bydlak, pierdol... Kawał chuja jest.
Proszę pana, było załadować w Antonowa i wywieźć tam w Rów Mariański, puścić na głębi.
Żeby wszyscy byli zdrowi, piękni i bogaci, a pani minister Emilewicz, aby miała helikopter własny do rozrzucania pieniędzy nad Polską na każde wezwanie.
Głosowało 447 posłów, 208 za, 238 przeciw, a jeden się wstrzymał.
Ludzie znają się na żartach.
Co innego jest nauka religioznawstwa, co innego jest nauka...
Hello there.
No! No, you're joking!
ジョータロウ。ディオ。ほう、向かってくるのか。せっかく祖父のジョセフが私のザワールドの正体を。
近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。
ほほう、では十分近づくがよい。
呪い呪い。ザ・ワールドは最強のスタンドだ。時間を止めずとも。
Coraz mniej obawiamy się tego wirusa, tej epidemii i to jest dobre podejście, szanowni państwo, bo on jest w odwrocie.
Moja kandydatura nie przeszła.
Próbuje się nam, proszę państwa, wmówić, że to ludzie, a to jest po prostu ideologia.
Na pewno, na pewno oni te wybory przegrają.
Chcieliśmy pana zapytać, czy pan wybiera się na wybory.
Ja to pierdolę i te wybory.
White people be like.
Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda!
Hello.
General.
Good afternoon, Mr. President.
Good afternoon.
So first of all, I want to congratulate you on your impressive victory.
Thank you very much, Excellency. Thank you very much.
You know that President Tusk gave me some present from your country called Żubrówka. This is a very strong drink.
Na plaży fajnie jest. Na plaży fajnie jest.
Co pani myśli o wprowadzeniu bonu turystycznego?
Nie wiem, no jak ludzie pracują, no to czemu by tego nie wprowadzić?
Uważam, że to jest bardzo dobra inicjatywa.
Bardzo dobra inicjatywa.
Wie pan, no oceniam bardzo dobrze.
Uważam, wie pan, że to jest dosyć dobre, wie pan.
I wszędzie dużo piasku i pisku oraz wrzasku.
W sumie ze wszystkich tych funduszy Polska miałaby otrzymać ponad 700 miliardów euro.
Oh my God!
Wow!
Take that!
Zdecydowałem się, że podpiszę tą ustawę.
Wszędzie dużo wody, a jeszcze
Yeah, boy. Yeah, boy. Yeah, boy.
Siemanko!
Jest pan aresztowany!
Co tam u Margot? Co tam u Margot?
Żegnaj, adios.
Jak się prezentuje nasza piątka dla zwierząt? To, co chcemy zrobić.
Panie prezesie Kaczyński, chce pan zniszczyć ludziom życie. Dzisiaj my, rolnicy, jesteśmy przez pana oszukani. Nikt tak jak Prawo Sprawiedliwość nie zdradził rolników.
Tacy, co się boją, na drzewku grzecznie stoją. A inni
Bezkarność.
Bezkarność plus.
Bezkarność.
Tego nie wolno robić.
Artykuł ustawy o planowaniu rodziny, ochronie płodu ludzkiego i warunkach dopuszczalności przerywania ciąży jest niezgodny z artykułem 38 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej.
Musimy bronić polskich kościołów. Musimy ich bronić za każdą cenę.
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma. Nikt nie atakuje Jasnej Góry.
Czy można zabić dziecko na przykład w wyniku gwałtu? Nie, no bo co to dziecko jest winne? Trzeba dziecko sprzedać.
Janusz Korwin-Mikke miał rację.
Oh my God!
Cała Polska śpiewa z nami! Wypierdalać PiS-owcami!
Po pierwsze, cała Polska od jutra staje się strefą czerwoną. Po drugie,
kto umrze, to umrze i trudno.
Polecam lekturę pożyteczną, świeżą, Fałszywa pandemia. Fałszywa pandemia.
Ja spierdalam.
Nie planujemy zamykania cmentarzy.
Podjęliśmy decyzję, że cmentarze będą zamknięte.
Joe Biden atakuje Polskę.
Joe Biden nie uważa Polaków za mądrych ludzi.
Nie zgadzamy się na takie rozstrzygnięcia, nie zgadzamy się na tak radykalne uderzenie w pozycję Polski.
No z jednej strony wyglądają jednak trochę tak, jak...
Yes, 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 yes. No, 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 no. Yes, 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 yes. Yes.
W Polsce nic się nie dzieje takiego, co jest ważniejsze od tego, czy prezydent będzie jeździł na stoku, czy nie.
To, że ksiądz zgrzeszył, no zgrzeszył, no a kto? A kto nie ma pokus?
Panie ministrze, nie jest prawdą, że telefon zaufania działa całą dobę. On działa od...
Działa całą dobę, panie redaktorze, i proszę próbować, na pewno się pan dodzwoni.
Witamy na bezpłatnej linii telefonu zaufania Rzecznika Praw Dziecka.
Jakieś problemy techniczne?
Informujemy, iż telefon czynny jest od godziny 8:15 do 20.
Ogromna większość tego, co zostało tutaj powiedziane, to jest pomieszanie absurdu.
Brawo, Jarek!
Od 28 grudnia do 17 stycznia wprowadzamy kwarantannę narodową.
Brzmi ono, 11. przykazanie, nie bądź obojętnym. Nie bądźcie obojętni, jeżeli widzicie kłamstwa historyczne. Nie bądźcie obojętni, kiedy widzicie, że przeszłość jest naciągana do aktualnej potrzeb polityki. Nie bądźcie obojętni, kiedy jakakolwiek mniejszość jest dyskryminowana. Nie bądźcie obojętni, kiedy jakakolwiek władza narusza przyjęte umowy społeczne, już istniejące. Bądźcie wierni przykazaniu. 11. przykazanie. Nie bądź obojętny, bo jeżeli nie, to się nawet nie obejrzycie, jak was, jak waszych potomków, jak na waszych potomków jakiś Auschwitz nagle spadnie z nieba.